Hej, hej, dzień dobry dzieci. Dzisiaj prosto z mojego domowego lasu przeczytam dla Was bajeczkę pod tytułem Białośnieżka i różyczka. Miłego słuchania. Dawno, dawno temu w chatce niedaleko lasu mieszkały dwie siostrzyczki ze swą babcią. Obie były grzeczne i uczynne i często pomagały babci. Obie też były bardzo ładne, choć w ogóle do siebie niepodobne. Jedna z nich miała rude warkoczyki i rumianą buzię, dlatego nazywano ją Różyczką. Druga zaś miała włosy jasne jak pszenica, a policzki blade, niemal białe jak śnieg. I wszyscy nazywali ją Białośnieżką. Pewnego zimowego wieczoru podczas śnieżnej zamieci dziewczynki siedziały przy kominku, zwijały kłębuszki włóczki i słuchały babci, która opowiadała im niezwykłe historie. Nagle rozległo się głośne pukanie do drzwi. Babcia poprosiła je, by otworzyły. O, to na pewno strudzony wędrowiec, który przemarzł podczas śnieżnej zamieci. Otwórzcie i wpuśćcie go do środka. Niech się biedak ogrzeje przy ogniu i zje coś ciepłego, powiedziała staruszka. Dziewczynki grzecznie podeszły do drzwi i otworzyły zasuwę. Jakież było ich zdziwienie, gdy na progu ujrzały wcale nie wędrowca, lecz prawdziwego, najprawdziwszego niedźwiedzia. Rzuciły się z krzykiem w stronę zaniepokojonej babci, ale niedźwiedź odezwał się ludzkim głosem. Nie obawiajcie się, nie zrobię wam krzywdy. Chciałbym się tylko przez chwilę ogrzać. Mogę wejść? Zapytał z nadzieją w głosie. Dziewczynki spojrzały niepewnie w stronę babci, ale gdy ta skinęła głową, pozwoliły misiowi wejść do środka. Niedźwiedź usiadł przy kominku, a babcia go zapytała. Jak to się stało, misiu, że nie zapadłeś w sen zimowy? O, to bardzo długa historia, powiedział miś z uśmiechem. A siostrzyczki zakrzątnęły się w kuchni i podały misiowi gorące mleko i drożdżowe bułeczki z miodem. Misiowi bardzo spodobało się w ciepłej chatce, a babcia pozwoliła mu zostać na całą zimę. Tak sobie mieszkali we czworo. Niedźwiedź całe dnie przesypiał przed kominkiem, a dziewczynki go karmiły. Ale kiedy nadeszła wiosna, zazieleniła się trawa, a zwierzęta obudziły się do życia, miś powiedział: Chciałbym wam z całego serca podziękować za gościnę. Niestety muszę opuścić waszą milutką chatkę. Siostrzyczki rozpłakały się i zaczęły prosić misia, by został z nimi już na zawsze. Bardzo polubiły niedźwiedzia i przyzwyczaiły się do niego. Babcia też prosiła, by niedźwiedź został, ale on odpowiedział im: Chętnie bym z wami pozostał, ale niestety muszę odnaleźć kogoś, kto mnie kiedyś skrzywdził. A wtedy, kto wie, kto wie, rzekł w zamyśleniu niedźwiedź, po czym odszedł do lasu. Dziewczynki przez kilka dni były markotne i nie chciało im się nawet bawić, ale pewnego dnia, gdy słonko mocno już przygrzewało, wybrały się na spacer. Wędrowały sobie tu i tam, aż dotarły do lasu. A w lesie ujrzały starego krasnala, któremu broda wplątała się w gałęzie suchego drzewa.
Pomóżcie mi, pomóżcie, no ruszcie się wreszcie!
Zawołał nieuprzejmie krasnal. Siostrzyczki pomyślały, że jeśli ktoś jest tak niegrzeczny, nie zasługuje na niczyją pomoc, ale babcia zawsze im powtarzała, że każdemu trzeba pomagać, gdy tego potrzebuje. Różyczka wyplątała więc brodę krasnala z gałęzi. Niestety, niechcący wyrwała mu z tej brody kilka włosów.
Au! Co robisz, ty nieznośna dziewczyno?
Krzyczał rozwścieczony krasnal.
Czy nie mogłaś ułamać gałęzi zamiast niszczyć moją piękną brodę?
Lepiej byś podziękował, zamiast krzyczeć, powiedziała Różyczka. Po chwili, kiedy siostrzyczki dotarły nad rzekę, krasnal znów potrzebował ich pomocy. Jego broda była w takim nieładzie, że tym razem zaczepiła się o haczyk wędki.
Ruszcie się, leniwe panny! Pomóżcie mi! Czy nie widzicie, że mogę się zaraz utopić?
Wołał nieprzyjemnym głosem. Dziewczynki i tym razem mu pomogły. Wtem nadleciało ogromne ptaszysko, chwyciło krasnala i uniosło go do góry. I znów Różyczka z Białośnieżką uratowały mu życie, wyrywając go ze szponów ptaka. Ptaszysko odleciało, ale zawołało jeszcze:
I tak się z tobą policzę, przebrzydły krasnalu!
Siostrzyczki wiedziały już, że krasnal miał niedobry charakter i nie tylko im dokuczał. Inni także się na niego gniewali. Postanowiły więc uciec jak najdalej od niego. Udały się w stronę lasu, ale on zauważył i krzyknął.
A wy dokąd biegniecie? Macie tu zostać i pozbierać diamenty, które się wysypały z sakiewki, dopiero co je ukradłem.
Pochwalił się. Całe zdarzenie widział niedźwiedź ukryty za drzewem. Wyskoczył i prędko przegnał krasnala. I nagle niedźwiedź zniknął, a pojawił się piękny książę. Dziewczynki patrzyły na niego okrągłymi ze zdumienia oczami, a on rzekł z uśmiechem. To właśnie tego złego krasnala szukałem. Kiedyś mu pomogłem, tak jak wy dziś, ale on zamiast mi podziękować, zamienił mnie w niedźwiedzia. Nie wiedziałem, jak zdjąć zaklęcie, ale dobra wróżka powiedziała mi, że zły czar pryśnie, gdy wygonię krasnala z tych okolic. I dziś wreszcie to się stało. Książę zaprosił do swego zamku obie dziewczynki i ich babcię. Opowiedział swemu bratu o tym, jak to chodził po świecie pod postacią niedźwiedzia. Opowiedział też o dobrych sercach sióstr mieszkających w chatce za lasem. Po niedługim czasie książę pojął za żonę Różyczkę, a jego brat Białośnieżkę. I żyli długo i szczęśliwie, często odwiedzając ukochaną babcię, a o złośliwym krasnalu całkiem zapomnieli. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się zdrowo i grzecznie. Hej!